O czym musi pamiętać kierowca mocnego samochodu podczas jazdy w zimie? Jak sobie radzić z podsterownością, jak hamować? No bo wiemy, że jednak mocne samochody mają tendencję do wyjeżdżania przodem.
Jest takie kilka elementów, ale najważniejsze, że przede wszystkim zima jakby nie wybacza. Jedna rzecz to, czy to jest bardzo dobry samochód, bardzo szybki, mocny, czy wolny, to rzeczywiście noga z gazu. To jest podstawowa rzecz i to tego naprawdę nie ominiemy. Druga rzecz polega na tym, żebyśmy rzeczywiście nie pracowali zbyt dużo stopą, czyli dociskali, odciskali gaz, czyli żeby takie skoki były samochodu. Zalecamy płynną jazdę. Ona musi rzeczywi- rzeczywiście być bardziej płynna niż w lato. Trzeba sobie takie odruchy fajne wyrobić. Kolejna rzecz, żeby bardzo delikatnie pracować rękoma na kierownicy, nie szarpać, żeby to nie były skręty, jeżeli gdzieś tam wchodzimy albo w zakręt, albo chcemy na przykład wyprzedzić jakiś samochód, albo ominąć jakąś przeszkodę, żeby nie robić to bardzo agresywnie, dlatego rzeczywiście możemy dostać poślizgu i potem dopiero będzie problem. Kolejna rzecz, też taka ważna, przy samochodach z dużą mocą, to jest to, żeby mieć świadomość, że im lepszy samochód i większa moc, to ta bariera utrzymania się na drodze może być bardzo złudna i bardzo cienka nitka. Wydaje nam się, że przy tych systemach samochody bardzo dużo, te bardzo dobre mogą i one rzeczywiście nam bardzo pomagają, bardzo, nawet nie wiemy o tym, kiedy one pracują tak naprawdę, ale przy tych właśnie doskonałych samochodach ta różnica, kiedy jesteśmy na drodze albo nie jesteśmy, to może być naprawdę wysokość dwóch do trzech kilometrów. To jest bardzo ważne. Nie dwadzieścia trzydzieści, ale dwa trzy kilometry.
I jesteśmy poza drogą wtedy. Po prostu zbyt ufamy naszemu systemowi w naszym samochodzie, rozumiem.
Systemom. I tu jest też bardzo ważna uwaga. Ostatnio, jak się zaczęły dopiero śniegi, to co ciekawe, gdy jechałem samochodem, sześć samochodów było w rowie, ale nie tych słabszych, tylko właśnie te dobre, naprawdę dobre samochody. Były przodami w rowach, awaryjne światła świeciły i to też jest świadectwo właśnie dokładnie, co pan powiedział, że wierzymy w to, że to jest nowe auto, ma dobre ogumienie, właśnie zimowe, a jednak wtedy szybkość, szybkość, reakcja zbyt agresywna niestety powoduje to, że znajdujemy się z boku, z boku drogi. Czyli jeszcze raz, delikatność na kierownicy, delikatne, płynne ruchy, stopa nie właśnie reaguje też dynamicznie, płynna jazda. Przede wszystkim to są warunki tego, żebyśmy jeździli ostrożnie. No i zwracamy uwagę także na ogumienie. Bardzo mocne auto, To drodzy Państwo, musimy, musimy naprawdę bardzo zwracać uwagę jeszcze jakie mamy koło, jakie gumy. I podstawowa rzecz, jeśli nam mamy nawet jakieś już bardziej zużyte, zawsze na tylną oś. Zawsze lepsze gumy na tylną ośkę. Ona odpowiada za prowadzenie auta.
A jak z hamowaniem na, na śliskiej nawierzchni, jak z tym hamulcem? Mocno, słabo, bo różne, różne słyszymy zdania na ten temat, jak to ma wyglądać tak naprawdę.
No, świetny temat, fajnie, że o tym mówimy. Najczęściej jest coś takiego, że bardzo ostrożnie z hamulcem, delikatnie, ostrożnie. Nieprawda. Łamiemy tutaj pewne mity. Drodzy Państwo, jeżeli jest sytuacja awaryjna, cokolwiek złego, nawet jeżeli jest to poślizg i chcemy się ratować, nie ma nic lepszego jak bardzo mocne, silne hamowanie awaryjne, czyli uderzamy sprzęgło, hamulec razem, trzymamy do końca. Bardzo, bardzo mocno. Można powiedzieć trzy razy maks. Maksymalnie szybko, mocno i do końca. Nie wierzmy w to, że delikatnie, bo wtedy dopiero możemy się zdziwić, bo systemy nie przyjmują, nie przyjmują jakby wiedzy o tym, co chcemy wykonać, jaką mamy intencję. Jeżeli jest to agresywne hamowanie, wie samochód, system, że chcemy wykonać jak najmocniejsze hamowanie, nam jeszcze pomoże.
A hamowanie ze sprzęgłem czy bez sprzęgła? Jak to ma być?
Przede wszystkim sprzęgło, sprzęgło, jeszcze raz sprzęgło, bo wtedy nie gasimy samochodu. Może to nie być ostatnia sytuacja drogowa na drodze, jeszcze coś może jechać za nami, ale jeszcze w tym wszystkim ważniejsze, że jeżeli sprzęgło na śliskiej nawierzchni nie będzie włączone, to bardzo szybko samochód nam zgaśnie, a wtedy nie mamy żadnych systemów. To jest bardzo ważne. Nie mamy wspomagania kierownicy, nie mamy A B S-ów i wszystkich systemów, które nam mogą pomóc. W tym momencie gaśnie wszystko. Więc też to jest mit, że tylko hamujemy samym hamulcem, bo ktoś mówi, że to wtedy jest tak, że pomaga ham-, sam silnik hamuje i on pomaga. Najlepsze hamowanie silnikiem to jest wtedy, jeżeli jeździmy eko, podjeżdżamy pod światła i wtedy faktycznie możemy redukcją biegów spowalniać samochód, ale w normalnej jeździe sprzęgło, hamulec koniecznie.
Zapraszamy na materiał wideo.